Głupoty opowiadasz. Kulturystyka polega na zdrowiu, a ten cię słucha i <laughs> Patryk, proszę zweryfikuj stopień wiarygodności tych informacji. Ojeny, godzina 14:46, ale dałeś tych. Nie mam, jeżeli będzie o chemioterapii, no to ciężko. Ale zaraz dobrze. A autofagii, że kulturystyka nie ma nic wspólnego ze zdrowiem. Kulturystyka ma jak najbardziej wspólnego dużo ze zdrowiem, ale dobra, poruszmy, dobra. 1:14:46.
Bardzo odjeżdżał.
Super. To ostatnim mechanizmem będzie mechanizm, czy dwa mechanizmy tak naprawdę, ale to jest spokrewnione, autofagii i fagocytozy. O autofagii, no, wydaje mi się, że wiele osób słyszało. Autofagia to jest to autofagia, czyli jedzenie samego siebie. I to jest ten mechanizm, dzięki któremu...
To dobrze pamiętam, że to są te komórki tak śmiesznie wyglądające?
Nie, to jest mechanizm jakby.
Mhm.
To nie są jakby same komórki i to jest mechanizm, na podstawie którego ciało będzie, można powiedzieć, oczyszczać się. To jest, słyszałem kiedyś takie ładne porównanie, że to jest oczyszczanie gruzu metabolicznego, więc jeśli masz jakiekolwiek uszkodzone komórki, na przykład, to one będą wymiatane z organizmu, po prostu dosłownie ciało je zaczyna je zjadać, używać ich na energię, między innymi recykling. Możemy o tym myśleć jako autofagia, to jest w dużej mierze recykling na przykład jakichś tam zmutowanych komórek, uszkodzonych
Błażej pyta, jakie mam zdanie na temat cytruliny. Nie używam, to pewnie negatywne.
komórek, bo to powstaje non-stop. Nieważne jak dobrze żyjesz, non-stop powstają te mutacje i tak dalej, natomiast bardzo jest ważne, czy organizm jest w stanie się ich pozbyć. I właśnie ten
Każdy organizm pozbywa się ich w nocy. No, możemy przejść do kolejnego tematu. A dalej kulturystyka nie ma nic wspólnego ze zdrowiem, no to przewinmy.
mechanizm autofagii będzie za to odpowiedzialny. Jeśli ten szlak jest wycięcie węglowodanów, posty są krytykowane.
Mówisz serio? Takie zwykłe, najbardziej podstawowe 5 razy w ciągu dnia posiłki, głęboko, dużo węglowodanowe? Nie ma na to żadnych badań?
Nie ma. Słuchaj, to jest jeszcze sobie...
Przecież to jest najbardziej podstawowa rozpiska diety takiej kulturystycznej.
Oczywiście, że tak. Ale nie oszukujmy się, kulturystyka akurat, wiesz, to nie polega na zdrowiu.
Mhm.
Głupoty opowiadasz. Kulturystyka polega na zdrowiu, a ten cię słucha i <laughs> Kulturystyka naturalna jak najbardziej polega na zdrowiu. Chyba że myślisz o kulturystyce no, na sterydowanych głąbach, no to wtedy wiadomo, że no, niszczą własne ciało. To w ogóle nie można nazwać ich kulturystami, tylko pseudokulturystyka. Więc o czym my tu rozmawiamy? Jest to zbyt obszerny materiał, ale on chyba powiedział o tych postach przerywanych, no to akurat są badania, że posty przerywane nie są zbyt dobre dla zachowania ilości masy mięśniowej. Ja już powtarzałem to, że tak powiem, pierdylion razy i powtórzę jeszcze raz. Jeżeli chodzi o posty przerywane, to nie mają nic wspólnego z procesem autofagii. Z tego powodu, że ten proces zachodzi też w nocy, u każdego z nas.
Mało tego, trzeba tutaj sobie zdawać sprawę, że posty przerywane mają jedną negatywną cechę, że w czasie postów przerywanych będziesz tracił więcej masy mięśniowej, aniżeli na diecie ze stałym dziennym deficytem kalorycznym. I na to są akurat badania, gościu mógłby przestać farmazonić. A więc jeżeli pofarmazonił w tym, to już wszystko oczywiście będzie też pewnie farmazon. Wojny dietetyków, zalety keto podczas walki z nowotworem, podobno podparte badaniami, których pewnie nie pokazał. Badania, które wskazują przyczynianie się keto do odżywiania nowotworu wątroby, bzdura. Przypadek pacjentki po czwartej chemioterapii, której pomogło keto, jasne. Ojeny. Wiecie, co słyszałem dzisiaj pod sklepem? Że kobieta miała nowotwór złośliwy, zjadła jabłko i już go nie ma. Autentycznie, prawdziwa historia, musicie mi wierzyć. Tak słyszałem pod sklepem. Kulturystyka bez węglowodanów, zobaczmy to. 2,16. Zobaczmy tą kulturystykę bez węglowodanów. To akurat może być interesujące, bo jeżeli chodzi o rozwijanie sylwetki, to to nie ma szans powodzenia, ale zobaczmy.
Mamy kolejne, nawet to oczywiście jest jeden z takich klasyków, to już z każdej strony, że tak powiem,
Są jakieś wskaźniki.
ta teoria, że tak powiem, jest podbudowywana. Na przykład masz mnóstwo badań. Tu nawet, wiesz, tu masz od randomizowanych poprzez epidemiologię, że jeśli masz pacjenta, który ma nadwagę albo jest otyły, to jest jakby automatycznie w ogóle zwiększona szansa występowania nowotworów, na przykład propos też kłopotów metabolicznych, gromadzenia się mleczanu i tak dalej.
Nie tylko, też cukrzycy. Tutaj nie chodzi tylko o nowotwory, także do czego nawiązujesz, chłopie, bo no tutaj lejesz wodę strasznie. No, że ktoś jest otyły i ma problemy ze zdrowiem ogólnie, no to większe prawdopodobieństwo nowotworu, większe prawdopodobieństwo cukrzycy, no to chyba każdy to wie. To no, oczywiste, nie?
Zobaczysz na badania, jak częściej choroby z cukrzycą, przepraszam, osoby chore na cukrzycę typu drugiego na przykład chorują na nowotwory, dużo częściej.
Mhm.
Tu czasami jeśli chodzi na przykład o raka piersi, to jest 5
No bo to są z reguły osoby otyłe, które mają cukrzycę. Chyba nawet na ten temat są jakieś badania.
razy częściej średnio niż zdrowe osoby, a tam też jest 6 razy więcej receptorów insulinowych w piersiach niż w innych tkankach.
To samo się dzieje z kulturystami? Czy to jest po prostu skorelowane z przyrostem masy ciała, niekoniecznie mięśniowej?
Nie wiem, jak to wygląda. Jeśli miałbym spekulować, tak, no mówiliśmy sobie, że ścieżka mTOR, ona jest anaboliczna.
Dlatego właśnie pytam o to.
Już pomijając walenie insuliny różnego rodzaju, powiedział, szemranych, prawdopodobnie też biologicznie zanieczyszczonych składników, to no nie oszukujmy się, czy
Środków.
Czy widzisz kulturystykę jako sport, który byłby w stanie bez węglowodanów funkcjonować?
To jest też...
Jeśli chodzi o te, wiesz, wszystkie potwory
Są
Nie, jeżeli chodzi o kulturystykę, to bardzo ciężko by było zrobić cokolwiek bez węglowodanów. To akurat się zgadzam, że budowanie masy mięśniowej na takiej diecie keto <laughs> to by była droga przez mękę, że tak powiem.
ludzie, którzy bez węglowodanów nie mam zielonego pojęcia.
w stylu Ronniego Colemana i tak dalej.
Wiem, że są diety wege, ale one też mają w sobie węglowodany, więc to się nie tyczy. Nie wiem, czy bez węglowodanów, ale miałem o to zapytać, bo jak słuchałem sobie o dietach keto, to oni mówili, że do kulturystyki one się za bardzo nie nadają, bo nie da się robić takich przyrostów.
Dokładnie. Jakby powodów jest wiele, ale
Przez brak aktywacji tego mTOR1.
tak, jakby nie da się mieć takiej też między innymi krągłości mięśni w momencie, w którym
Dobra, krągłości, stary, już powiedziałeś o tych krągłościach, to może, nie wiem, skojarzyło mi się zaraz z płaskoziemcami i tak dalej. Nabicia mięśniowego, może tak. To jakieś fachowe terminy może by używać, to fajnie by było. Jak zostajesz zaproszony jako jakiś specjalista, mówisz o krągłościach mięśni. No to myślę, że dalej nie ma sensu tego oglądać, bo ktoś napisał, daj mu dokończyć, a nie przerywasz co 5 sekund. No jak tego nie przerwać, jak gościu mówi o krągłościach mięśni? No to co ja mam o tym gościu pomyśleć? Jakby powiedział, no bez węglowodanów nie ma takiego nabicia mięśniowego. Bez węglowodanów nie będziesz miał takiej energii, żeby dźwigać obciążenie na siłowni, żeby progresować ciężarem. A przecież to jest klucz, jeżeli chodzi o hipertrofię. No jeżeli by to powiedział chociaż, no jakieś proste rzeczy, takie banalne. Ja tu nie mówię nic, wiecie, co by mnie kosztowało użycie mózgu w 90%. Także jeżeli gościu mówi o krągłościach mięśni, no to myślę, że możemy się pożegnać. No. <laughs> Wiecie, o co chodzi, nie? Jo, wszystko mówisz, muszą mówić jak ty chcesz. No nie, no możemy porozmawiać o krągłościach mięśni. O innych krągłościach u kobiet też możemy porozmawiać. Paweł Werner. Jak chcesz, to możemy rozmawiać o krągłościach mięśni, o krągłościach u kobiety różnych. <laughs> Ja nie wiem, czy to w ogóle ma sens, taka dyskusja. Dobra.